Cześć! Nazywam się Joanna Rozwadowska i jestem behawiorystą coape. Dziś będzie króciutko. Z nieukrywaną radością chciałabym Was zaprosić na premierę mojej książki pod tytułem Jak i dlaczego kupić kota rasowego? Poradnik przyszłego opiekuna, która odbędzie się już wkrótce. Jeśli jesteście zainteresowani tym eventem, zostańcie ze mną jeszcze chwilę, a zdradzę Wam wszystkie jego szczegóły. Premiera odbędzie się na żywo, ale dla tych, którzy nie mogą być obecni, przewiduję chociaż namiastkę takiego spotkania w postaci transmisji online na Facebooku. Zapraszam wszystkich serdecznie, niezależnie yy, od formy. Widzimy się we wrocławskiej restauracji Kot Cafe na ulicy Dubois dwadzieścia pięć yy, o godzinie osiemnastej dwudziestego piątego czerwca. Spotkanie jest otwarte, niebiletowane, jednak miejcie na uwadze, że idziecie z wizytą do kotów i jeśli oczekujecie od nich atencji, warto byłoby mieć dla nich jakąś niespodziankę. To taki mój patent, który zdradzam tylko Wam. Premiera będzie miała formę mniej czy bardziej luźnej rozmowy z moim ulubionym coachem Ewą Roszak, uznaną psycholożką praktykującą na północnym zachodzie Polski, która znalazła czas i zgodziła się przyjechać do Wrocławia, aby porozmawiać ze mną o poradniku. Liczę także na pytania od publiczności tej w kawiarni, a także od Was, drodzy internauci, zgromadzeni na moim YouTube'owym kanale oraz na Facebooku. Jeśli zatem nurtuje Was jakieś zagadnienie związane z książką, tematem zakupu kota rasowego bądź powodami, dla których warto to zrobić, zostawcie pytanie poniżej. Obiecuję najciekawsze z nich nagrodzić egzemplarzem z dedykacją. Macie na to czas do dwudziestego czwartego czerwca do godziny dwunastej, tak byśmy miały szansę na premierze poinformować zwycięzcę o tym fakcie. Wszystkie potrzebne linki zostawię Wam poniżej, zarówno do wydarzenia na Facebooku, na którym o umówionym czasie pojawi się live, jak też do kociej kawiarni oraz najlepszego coacha na świecie, <laughs> bez którego ta książka prawdopodobnie by nie powstała. Nie mogę się doczekać spotkania z Wami. Do zobaczenia. Dobra. I co teraz? Czy tutaj są jakieś małe kluchy? Gdzie są małe kluchy tutaj? Gdzie tu są małe kluchy? W tym brzuchu? W tym małym brzuchu? W dużym brzuchu? Eee, coś jeszcze miałam powiedzieć. Aha. Ja!